Ale mi nie czemu mi film wyłącza cały tu? Mówię to do fachowców z UK. To jest multifinish. Panowie, robimy tak. Czyli podkład robimy po całości. To, co Wam zaprezentuję, jest szybkie, tanie. Jeśli chodzi o zamaskowanie nierówności na ścianach i inne tego typu rzeczy. Czyli robimy podkład. Ja sobie tak zawsze robię taki metr, 2 metry kwadratowe, żeby potem można było zbierać. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Zobaczcie w ogóle ten dystans. Kurwa, żeby to plastrować, to jest, kurwa, panowie, chyba wiecie ile. A to, co zrobię teraz, po prostu da efekt tapety, która będzie wyglądała na 200 funtów za rolkę i za wszystko po prostu te nierówności znikną. Nie, Leszek?
Jasne!
Tak.
Przyszedł murarz z pracą i się dziury stracą.
Dzisiaj operatorem jest moje kochanie Olga, niedługo ją poznacie. Dziewczyna dorwała dyrektora.
Jest w siódmym niebie. No każdemu trzeba dać szansę, no stwierdziłam, że
I dałaś sobie.
dałam budowlańcowi z UK.
Dałaś sobie. Projektant wnętrz. Ok? Nie budowlaniec.
Zwał jak zwał.
Właśnie muszę zmienić nazwę na projektant, a nie budowlaniec. Budowlaniec mi się kojarzy jak budowlaniec.
Z murami.
No, taczki i inne rzeczy. Dobra, pokażę Wam teraz na... Widać w ogóle? Coś będzie widać?
Mhm.
To podejdź bliżej, kochanie. Mamy taką strukturę, nakładamy tyle i zaciągamy po prostu. Zobaczcie, jak to jest prosto. To zrobił mój syn, który ma 16 lat. Zobaczcie.
Oczywiście wzór według uznania. Jeśli ktoś ma trochę odrobinę wyobraźni, to sobie sam znajdzie jakiś tam wzór. Chodzi tylko o efekt malowania. Tak jak się to położy, to bez znaczenia. Tak naprawdę. O. O. How you doing?
Peter?